Lexus N X, samochód, który jest najlepiej sprzedającym się Lexusem w Europie teraz. Jego ogromną zaletą jest wygląd, bo w tych samochodach szukamy przede wszystkim stylu, szukamy wyróżnienia się z tłumu, szukamy komfortu, funkcjonalności, prestiżu, ale przede wszystkim chcemy wyglądać troszkę inaczej niż każdy inny użytkownik drogi. N X pręży muskuły od pierwszego wejrzenia. Spójrzcie, podniesiony ryj, brzydko powiem, morda tego samochodu. To jest coś, co mi się bardzo podoba. Po liftingu zmieniono, mamy przepiękne ledy teraz w kształcie litery L. To są te haki, to są te wszystkie takie mm, skośne linie, które bardzo mocno kojarzą nam się przede wszystkim właśnie z samochodem japońskim. Ale nie samym wyglądem człowiek żyje, bo w tych samochodach rzeczywiście podróżujemy, jeździmy, wozimy psiaki, wozimy dzieciaki, wozimy mnóstwo innych rzeczy. Dlatego patrzymy bagażnik, mówimy ojej, czy aby coś tu się dzieje, czy z tą funkcjonalnością jest coś nie tak. Nic bardziej mylnego, bo tak naprawdę druga część kufra, który w sumie pomieści pięćset pięćdziesiąt litrów ładunku, jest pod podłogą. Można go konfigurować na trzysta różnych sposobów i to od użytkownika zależy, czy chce mieć łatwiejszy sposób zapakowania bagażu, czy też chce mieć większą pojemność bagażową w swoim samochodzie. Podoba mi się, że ten samochód jest taki uniseksualny. Zarówno fajna dziewczyna będzie dobrze wyglądać w tym samochodzie, jak i całkiem przystojny mężczyzna również, bo jesteśmy tutaj otoczeni, o właśnie, zarówno takim karbonopodobnym materiałem, jak i znowu skórą przeszytą białą nicią. To się podoba. Co mi się też bardzo podoba i co nawiązuje do tradycji, a ja wszelkie nawiązania do tradycji bardzo lubię, to jest ten oto analogowy zegarek. Multifunkcjonalna kierownica, która zarówno steruje radiem, jak i wszystkimi systemami wspomagającymi kierowcę, których jest tutaj naprawdę bez liku, a także oczywiście wszystkimi multimediami i telefonem. No i coś, co przywędrowało do tego samochodu, można powiedzieć wreszcie, czyli wreszcie można N X-a połączyć z telefonem komórkowym, zarówno Androida, jak i systemu Macowego, żeby obsługiwać z tej oto pozycji, tym oto paluszkiem wszystkie jego funkcje, włącznie z nawigacją.
My mamy wersję hybrydową, może być tutaj też wersja benzynowa, która kiedyś nazywała się dwa zero T, czyli dwieście T, a teraz nazywa się N X trzysta, a my mamy wersję N X trzysta H. O czym świadczą te wszystkie piękne pomarańczowe przedmioty tutaj pod maską oraz dodany silnik elektryczny. Hybryda o łącznej mocy stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych i oczywiście napędzana na cztery koła. To jest coś fantastycznego, że dzisiaj, żeby napędzać cztery koła, wcale nie trzeba ciągnąć wału napędowego, wcale nie trzeba robić dodatkowej masy w tym samochodzie, tylko silnik elektryczny dołącza po prostu napęd tylnej osi i to jest wspaniałe. Kiedy stoi w korku, pali zero przecinek zero. Tak to wygląda. Jeżeli jedzie w trasie, rzeczywiście ten silnik benzynowy stanowi wtedy trzon układu napędowego. Więc moje zdanie jest takie, kto w trasę, ten trzysta, kto do miasta, ten trzysta H. W samochodach hybrydowych najprzyjemniejsze jest stanie w korku, czyli ruszanie i powolne toczenie się. To jest niesamowite, jak te samochody bezszelestnie przemieszczają się z miejsca, a gdy nabiorą prędkości, potrzebują więcej mocy momentu, pyk, wciskam gaz, dołącza się silnik spalinowy. Hybrydy są z nami od ponad dwudziestu lat, słuchajcie, a mnie to przez cały czas fascynuje, że ta technologia jest dostępna i że jest w sumie tak prosta. To nie są hybrydy typu plug-in. Plug-in trzeba podłączyć na noc wtyczką do ładowania. Tutaj, tak jak w Lexusie N X, wszystko dzieje się samo, czyli uzupełniamy paliwo w zbiorniku, a silnik elektryczny ładuje się wtedy, kiedy sam tego potrzebuje. O, na przykład teraz stanąłem na światłach, mam tylko dwie kreseczki na akumulatorze i silnik spalinowy doładowuje mi baterię, bo czuję, że jest to ta chwila, która może być przeznaczona właśnie na tę czynność. Kierowca nie ma na to żadnego wpływu i bardzo dobrze, bo im mniej rzeczy się robi w życiu, tym jest lepiej. Więcej czasu na odpoczynek. A przy ruszaniu kumulacja. Moc i moment obrotowy wędrują nie dość, że z dwóch silników elektrycznych i jednego spalinowego, to jeszcze w przypadku tego N X-a moc i moment obrotowy wędrują na obie osie. Mamy silnik elektryczny połączony ze spalinowym, który jest z przodu i napędza oś przednią, i mamy silnik elektryczny o mocy sześćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, który jest odpowiedzialny za napędzanie osi tylnej. I znowu kierowca kompletnie może sobie z tego nie zdawać sprawy, nie musi nic na ten temat wiedzieć, jeżeli chodzi o technikalia, ale jak przyjdzie mu ruszyć tam, gdzie jest ślisko, gdzie jest błoto, gdzie jest żwir, szuter, gdzie jest śnieg, no, coraz rzadziej się zdarza, ale być może jeszcze będzie, to wtedy samochód wykona całą tę robotę za niego. Kierowca tutaj tylko siedzi i obsługuje dwa pedały oraz jedną kierownicę.
Dzisiaj nie mieć takiego modelu w ofercie, jak się jest producentem samochodów, no to jest grzech. Każdy musi mieć taki samochód. Mówię tutaj o suwie średnich gabarytów, takich jak N X. I rzeczywiście jak ten samochód pojawił się w dwa tysiące czternastym roku, no to od razu zyskał sobie sympatię czym? No gdyby tak się głębiej zastanowić, po pierwsze, mm, potrafi kosztować poniżej dwustu tysięcy złotych. Jest to argument za, na pewno. Po drugie, samochód staje się bardzo wielofunkcyjny, ale jednocześnie staje się bardzo przyjazny swojemu właścicielowi, bo tutaj nie ma ascezy. Te samochody już jak przychodzą spakietowane, są dobrze wyposażone, czyli nie zamawiamy sobie golasa za podstawową cenę, tylko mamy to wyposażenie już skonfigurowane tak, że nie ma biedy. Mówi się, że uniwersalność w motoryzacji jest coraz bardziej potrzebna, coraz bardziej pożądana. A zatem, jeżeli ktoś użytkuje samochód w dwie osoby, proszę bardzo. Jeżeli dwoje małych dzieci, też da się to zrobić. Zauważcie, że każdy kupuje suwa czy crossovera po to, żeby mieć właśnie wygodę obcowania z tym samochodem na co dzień, bo na samochód nie patrzymy tylko z tej perspektywy, zza kierownicy, ale ładujemy do niego siaty, toboły, rowery na dach, foteliki do tyłu, te dzieciaki, to wszystko. Drzwi muszą być szerokie, ten samochód musi mieć maksimum funkcjonalności podane w takiej bardzo atrakcyjnej formie. Ale żeby nie było, że przynudzam tylko funkcjonalności, włączam sobie tryb sport, redukuję bieg manetkami i jestem w stanie z tego samochodu wykrzesać też siódme poty, po prostu się nim bawiąc. Ja wiem, że jeździmy coraz wolniej, coraz spokojniej. Takich rzeczy na ulicy zwykle się nie robi, ale jak się samochód testuje, to trzeba go poznać w każdym aspekcie.